Cześć mordeczki, z tej strony oczywiście ToMaSs, no jak to inny, słuchajcie, kolejny odcinek z, yy, słuchajcie, Case Dropika wlatuje na ten kanał i słuchajcie, na start skrzynię, skorzystaj z kodu promocyjnego, słuchajcie, to jest mój autorski kod yy, i słuchajcie, wpisując, czekajcie, bo to kurde, yy, no ta weryfikacja, nie? Yy, ty, o, my, a, kurde, a, a, s, s, i ty, słuchajcie, i ten kod wpisując dostajecie tą skrzynkę za darmo, yy, którą możecie sobie, słuchajcie, tak jak ja, otworzyć za darmo. Wystarczy wejść i wpisać kod, nie? Ja wam teraz przysięgam tutaj nawet na siebie, słuchajcie, no patrzcie, jaki skin wyleciał. No patrzcie. Dwa złote za darmo, ze skrzynki, za, która jest darmowa za wpisania kodu. Mi tu ta A W P wyleciała raz za piętnaście złotych, więc to jest spoko i to z darmowego kodu przypominam, nie? I też na stronie macie fajne konkursy i tak dalej. Też ja mam czasami konkursy na kanale, jak oczywiście będę miał taki kon- konkurs, to się o tym dowiecie. I w dzisiejszym odcinku wracamy na naszą skrzynkę, na której zarobiliśmy, słuchajcie, pięć tysięcy złotych w poprzednim filmie. Jest to, słuchajcie, skrzynka ta. No szkoda, że nie ma tej naszej skrzynki ulubionej, no ale ta skrzynka myślę, że zasługuje na miano tamtej skrzynki, nie? Lecimy pięć y, otworzeń skrzyneczki. Y, no i mamy na start, słuchajcie, dwa tysiące już, mamy tysiąc profitu, nie? dwa dwieście na start. Już mamy, słuchajcie, prawie sześć tysięcy, nie? Kurde, ta skrzynka jest naprawdę zarąbista, nie? Zobaczymy, jak długo będzie nam oddawać. Jeszcze raz takie pięć? Dobra, dwa. Mamy na minus jakieś trzy stówki, cztery stówki na minus wychodzimy. dziewięć stów. No, trzy stówki na minus, to nawet nie jest tak źle. Gorzej jak wypadnie zero, nie? Bo wtedy tracimy naprawdę dużo i właśnie o tym mówiłem. Teraz tysiak w, w plecy, słuchajcie. Oj, tysiak w plecy poszedł. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. O, oj, oj. Nie, tragedia. Oj, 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 co tu się stało? Ona nas właśnie w sekundę okradła. Co tu się stało? Nie. No nie, no tragedia, tragedia. Ulepsz, ulepsz, idziemy tu ulepszyć, tak nie może być. Tak nie może być, słuchajcie. Prawa strona. To chyba siedzi. Siadło, słuchajcie, siadło, tysiąc pięćset złotych. Dobra, siadło. Te upgrade'y są tu spoko akurat, bo nas, nam oddają fest. I jeszcze raz bym zaryzykował. Ostatni raz zaryzykuję, idziemy na upgrade i spróbujemy z tego zrobić profit, żeby nie być na minus tego odcinka. Dobra, mamy cztery, to już mamy profit na pewno. To już na pewno mamy profit fajny. I myślę, żeby sobie poulepszać trochę na kostki, prawa strona. Fajnie jakby siadło i niestety to nam chyba nie siedzi. A dokręci? No nie dokręciło niestety. No pierwsze, pierwsze tutaj A W P nam paliła się. Lecimy drugą. I to niestety chyba nie siedzi. Dokręć, dokręć, dokręć. No niestety nie siedzi. I teraz słuchajcie, te dwie naraz i teraz powinno nam siąść. Teraz powinno nam siąść, bo kurde no.
Dobra, siedzi. Widzicie, znam algorytmy trochę. <laughs> Ale tu i tak chyba mamy na zero. Mm. I jeszcze raz dla kontentu, ale trzy teraz otwórzmy dla kontentu, dla widza. Otwieramy. No zobaczmy, zobaczmy co nam wyleci tutaj i no i gówno nam wylatuje. I gówno nam wylatuje, emocje trochę poniosy. No po tym odcinku jesteśmy dwa tysiące w plecy. Ja się z wami żegnam, widzimy się jutro. No kurde, słabo. Słabiutko jest naprawdę, nie? Wpisujcie ten kod, to mi pomożecie się jakoś odrobić. Dzięki i do zobaczenia.